Hej, cześć, witam Cię na kanale twojafobia.pl. Ja nazywam się Zdebelak Łukasz, jestem psychologiem, psychoterapeutą w nurcie poznawczo-behawioralnym. Dzisiaj pomówimy sobie o tym, jak wygląda psychoterapia poznawczo-behawioralna. Jeśli mówimy o tego typu nurcie, powinieneś wiedzieć, że jest to nurt, który mocno angażuje w pracę klienta, który przychodzi na terapię. Czyli są tam tak zwane zadania domowe czy prace własne, czyli coś, co robisz pomiędzy sesjami. To znaczy, zakładając, że przychodzisz z lękiem napadowym, z atakami paniki, które objawiają się w sklepie, w markecie czy w dużym otoczeniu ludzi. Oznacza to, że w pewnym momencie jako Twoja praca własna, czyli sprawdzenie Twoich przekonań, idziesz do marketu, obracasz się wśród tych ludzi, żeby zobaczyć, czy Twoje podejrzenia, Twoje przekonania, Twoje myśli są słuszne. Czyli robisz tak zwany eksperyment. Oczywiście z nową, zaktualizowaną wiedzą na temat tego, co się z Tobą dzieje. Robimy to po to, żeby obalić te przekonania i te myśli, które są niekorzystne dla Ciebie. Czyli na przykład, że mam myśl, dostanę napadu paniki w tłumie, idę, sprawdzam to, mam jakąś wiedzę z terapii, co się ze mną dzieje podczas takiego napadu i eksperymentuję. Inna zasada jest taka, że w terapii poznawczo-behawioralnej stosujemy wiele technik. Na przykład jest to łapanie myśli automatycznych, tabela myśli automatycznych, która ma za zadanie pomóc Tobie w łapaniu tych myśli, w dyskutowaniu z nimi, czyli nie przyjmowaniu tego jako pewnik, tego co się z Tobą dzieje jako pewnik, tylko jako pewną interpretację tej sytuacji, w której jesteś. Kolejnym takim założeniem w terapii poznawczo-behawioralnej jest to, że terapia często nie dzieje się w fotelu, czyli wychodzicie na przykład poeksperymentować. To znaczy, jeśli mam przekonanie, że zacznie mi szybciej bić serce, że się spocę, że będę miał przyspieszony oddech, że coś mi się stanie wtedy, to planujemy eksperyment. To znaczy, na przykład chodzimy sobie z klientem po schodach, czyli na przykład sobie biegamy, żeby spocić się, przyspieszył oddech, serce zaczęło szybciej bić. I teraz zauważ, że to jest kwestia tego, jak to zinterpretuję. Czyli na przykład mogę mieć myśl, że coś złego się ze mną dzieje, bo serce mi szybciej bije, bo jestem spocony, bo mam przyspieszony oddech, bo coś tam, coś tam. Jednak mogę mieć też taką myśl, która jest bardziej adaptacyjna dla mnie, że po prostu to są naturalne reakcje organizmu po jakimś wysiłku. Eksperymentów tak naprawdę jest bardzo, bardzo wiele, w zależności od tego, czego się boisz, z czym chcesz eksperymentować, w jakim obszarze. Czyli mówiliśmy o tym, że terapia poznawczo-behawioralna ma wiele technik, że jest oparta na eksperymentowaniu, dzieje się poza fotelem. I określamy sobie cel, do jakiego dążysz po zakończeniu terapii. I pamiętaj, że taki cel powinien być mierzalny, czyli po czym możesz zobaczyć i zmierzyć to, że ten cel osiągnąłeś, ale także realny. Czyli jeśli na przykład osoba w OCD, z nerwicą natręctw, przychodzi i mówi, że nigdy w życiu już nie chciałaby mieć nerwicy natręctw, to taki cel nie jest realny. W tym zaburzeniu zakładamy, że dobrym efektem leczenia jest to, jeśli Twoje obsesje i rytuały zamkniesz w godzinie dziennie. I to jest realny cel, a nie to, że na przykład nigdy w życiu nie będę miał już tych obsesji i kompulsji. I mamy kolejne założenie terapii poznawczo-behawioralnej, czyli cele. Cele, które są realne i mierzalne. Jeśli miałbyś jakieś pytania, pisz. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Cię, cześć.